Marsz w miejscu, krążenia dłońmi, barki rozluźnione, pozycja jak najbardziej wyprostowana. I mam nadzieję, że z uśmiechem na twarzy zaczynamy nasze wspólne ćwiczenia. Zmieniamy kierunek naszych dłoni. Teraz nasze łokcie. Zmieniamy kierunek. Poczujcie, że pracują łokcie, przedramiona, już nie nadgarstki. A teraz nasze barki. Zakreślamy mniejsze lub większe okręgi. Cały czas staramy się trzymać sylwetkę wyprostowaną, szczególnie osoby z zaokrąglonymi plecami, przy tym ruchu ramion do tyłu. Pilnujcie, żeby się nie pochylać do przodu, nie ciągnąć głowy, tylko pracować mięśniami między łopatkami, więc możecie nawet ugiąć łokcie.